Ten rok przyniósł wiele zmian w podstawowej opiece zdrowotnej. Kolejny, 2023, zapowiada się równie pracowicie dla świadczeniodawców. O tym, jak lekarze rodzinni oceniają zmiany i co będzie dla nich największym wyzwaniem w nadchodzących miesiącach, rozmawiamy z dr Joanną Zabielską-Cieciuch, prezeską Podlaskiego Związku Lekarzy Pracodawców Porozumienia Zielonogórskiego. Dzień dobry, pani doktor.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Pani doktor, na wstępie chciałabym poprosić panią o pewne podsumowanie tego, co mamy już za sobą. Jak ocenia pani rok 2022 w kontekście zmian, jakie zaszły w podstawowej opiece zdrowotnej?
Ten rok był, bo już prawie się kończy, bardzo, bardzo pracowity dla nas. Ja już jestem seniorką w naszym środowisku, w jedną z liderek wprowadzania medycyny rodzinnej w Polsce, uczestniczę w tym od początku. I po prostu tak dużo pracy, jak mieliśmy w tym roku, to naprawdę rok wyjątkowy, jeśli chodzi o pracę z pacjentami, ilość pacjentów, ich problemy. Pandemia mocno oddała nam się i trochę zmodyfikowała nasz sposób pracy, ale też niewątpliwie wpłynęła na zdrowie pacjentów. Natomiast duże zmiany, wprowadzanie tych zmian, które minister Niedzielski określił jako rewolucyjne, i szczerze powiem, większość ani naszego środowiska, ani środowiska lekarskiego, ale też środowiska lekarzy rodzinnych nie rozumiała tych słów i myślę, że nadal jeszcze dzisiaj nie rozumie, ale te zmiany są naprawdę rewolucyjne. Na czym polega ta rewolucyjność? Od 1 lipca dostaliśmy taką nową formułę kontraktowania świadczeń. Polegała ona na wprowadzeniu budżetu powierzonego, czyli pewnej kwoty do dyspozycji lekarza, którą może wydać na określone badania. Tych badań było zaledwie 8, one na pewno jakoś specjalnie nie wpłynęły na jakość naszej pracy, natomiast na pewno ułatwiły życie wielu pacjentom, którzy dzięki temu, że lekarz mógł sprawdzić na przykład poziom ferytyny czy witaminy B12, nie musiał iść na dalszą diagnostykę do poradni hematologicznej. Natomiast to jest tylko taki przedsionek tego wszystkiego, co nas czeka. Oczywiście, jak to zwykle u nas bywa, nie obyło się bez perypetii, zaburzeń komunikacyjnych pomiędzy środowiskiem lekarzy rodzinnych a Narodowym Funduszem Zdrowia, chyba szczególnie panem ministrem. Natomiast nie da się wprowadzać żadnych zmian bez dialogu, bez wypracowywania jakichś wspólnych stanowisk i wspólnej wizji. Tu niewątpliwie ogromną rolę odegrała i nadal odgrywa nasza konsultantka krajowa profesor Agnieszka Mastalerz-Migas. Natomiast małymi krokami zbliżamy się do tego, co jest ideą medycyny rodzinnej, czyli takiej holistycznej opieki nad pacjentem. Bo sama koordynacja, o której takie modne słowo, ono się pojawiło już kilka lat temu i właściwie ta koordynacja zaczyna dominować w każdej dziedzinie medycyny. Mamy koordynatorów na onkologii, koordynatorów w zakresie leczenia zawałów i myślę, że ci koordynatorzy będą się dalej pojawiali, ponieważ pacjenci są zagubieni w tym systemie, nie rozumieją organizacji, nie rozumieją tych różnych ścieżek. Pacjent biega właściwie lata jak bumerang, odbija się od jednych drzwi, od drugich, czasami trafi w te otwarte. I misją lekarza rodzinnego jest dbanie o zdrowie pacjentów. My przez wiele lat byliśmy spychani tylko do leczenia. Leczenie chorych to domena ambulatoryjnej opieki, to domena szpitali. W szpitalach nikt nie zajmuje się ludźmi zdrowymi. Natomiast tymi zdrowymi powinniśmy zajmować się my. Jest to ogromny problem, problem braku zrozumienia przez decydentów, przez płatnika, bo słowo lekarz kojarzy się z leczeniem, chorobami, natomiast nie ma w Polsce skojarzenia ze zdrowiem. I tutaj też pan minister Niedzielski postawił bardzo na profilaktykę, chociaż minister nie lekarz, aż to dziwnie brzmi, że muszę chwalić ministra, ale minister nie lekarz chyba bardziej rozumiał, nie, koledzy lekarze też rozumieli, bo minister Konstanty Radziwiłł doskonale rozumiał nasze problemy i to, czym powinniśmy się zajmować, ale do tej pory naprawdę byliśmy spychani tylko do leczenia chorych. Natomiast teraz jest duży nacisk na profilaktykę, są premie dodatkowe motywujące, żeby tą profilaktykę realizować, osiągać określone wyniki. Natomiast cały czas podążamy w kierunku tej koordynacji i takiej całościowej opieki nad pacjentem, co jest jednym z priorytetów medycyny rodzinnej. I od 1 października uzyskaliśmy taką możliwość, uzyskaliśmy podstawy prawne do wdrażania tego, co zostało zapisane już 5 lat temu w ustawie o opiece podstawowej, bo w ustawie jest takie jedno malutkie zdanie o koordynacji i myślę, że duża część naszego środowiska nie rozumiała, czytając ustawę, bo ona jest taka sobie trochę lakoniczna, no i po co ta ustawa, ale trochę czasu musiało upłynąć, bo naprawdę rozmowa o tym z decydentami, o przekazaniu większych środków na opiekę podstawową, o tym, że jeśli POZ dobrze pracuje, to mniej chorych ludzi trafia do szpitali i jest to system tańszy, lepszy dla pacjenta, To są wytyczne Światowej Organizacji Zdrowia, które były wydane na okoliczność kryzysu ekonomicznego, żeby wzmacniać opiekę podstawową, natomiast to się w Polsce nie odbywało i nadal odbywa się z problemami, ale to jest taki mały kroczek do przodu.
No właśnie, wspomniała Pani o kryzysie też ekonomicznym. Przed nami dość trudny rok. Sytuacja geopolityczna mocno wpływa i przekłada się na sytuację finansową państwa i szalejącą inflację. Czy Pani zdaniem system ochrony zdrowia będzie odczuwał skutki tych zjawisk i jak one mogą przełożyć się na sytuację placówek POZ i zatrudnionych w nim pracowników i lekarzy?
No niewątpliwie ta sytuacja odbija się i będzie się odbijała na nas. Jesteśmy jednym z elementów całego systemu naczyń połączonych, więc nie ma możliwości, żeby problemy związane z inflacją i różne zawirowania polityczne na nas się nie odbijały. No już naszym interesem naszych różnych organizacji, różnych działań jest tak i rozmawianie z NFZ-em, z ministrem zdrowia, negocjowanie warunków, żebyśmy my mogli nasze zadania wypełniać, bo żeby te zadania wypełniać, my musimy do tego mieć kadry i z tym jest ogromny problem, oprócz już całej sytuacji ekonomicznej związanej z inflacją. To jeden z największych naszych problemów to są niedobory kadrowe. Po 25 latach implementacji instytucji lekarza rodzinnego w polskim systemie ochrony zdrowia doszliśmy do takiego etapu, że połowa lekarzy, którzy pracują w opiece podstawowej, ma specjalizację z medycyny rodzinnej. I potrzebujemy wykwalifikowanych pielęgniarek i potrzebujemy wykwalifikowanych koordynatorów, którzy pomogą nam w zakresie tych różnych działań organizacyjnych, biurokratycznych, dlatego że lekarze sami już na siebie kolejnych obowiązków nie mogą brać. I w Polsce jest tak system zorganizowany, że lekarz wykonuje dużo czynności, które mógłby wykonać inny personel, na przykład pielęgniarki. Pielęgniarki wykonują to, co powinni wykonywać pracownicy rejestracji albo pracownicy administracyjni i my nie szanujemy naszych zasobów i naszych kwalifikacji. To jest ogromny problem, ale tu często kłania się polityka, bo w tej chwili wiemy, jak ogromne problemy są na przykład z pediatrami, gdzie są zamykane oddziały z powodu braku personelu. Natomiast to minister Arłukowicz w 2014 roku wprowadził do POZ-u kontraktowanie tak zwanych tandemów internisty i pediatry, gdzie pediatra jest specjalistą kształconym przez 5 lat do pracy klinicznej, a nie do pracy w POZ-cie. Owszem, może pracować, zajmować się populacją dziecięcą, ale nie temu służy jego kształcenie. No i teraz jest większe zdziwienie, bo wiadomo, że ta decyzja jeszcze pogorszyła sytuację kadr w szpitalach i takie sobie potem ponosimy przez wiele lat konsekwencje nie do końca przemyślanych decyzji. A właściwie to przemyślanych, bo to była decyzja polegająca na uderzeniu w środowisko lekarzy rodzinnych. No niewątpliwie potrzebne są działania edukacyjne. To jest cała bolączka, bo scedowanie edukacji pacjentów w różnych aspektach zdrowotnych na lekarzy rodzinnych jest niewłaściwym działaniem, bo my spychani do leczenia i zajmowania się problemami zdrowotnymi pacjentów nie dysponujemy takim czasem, żeby na wizycie, która trwa 10-15 minut, zająć się problemem pacjenta, przeprowadzić edukację i całą profilaktykę. No to jest niemożliwe. Dlatego potrzebujemy dodatkowych kadr, które pomogą nam w tych działaniach, stąd między innymi ta funkcja wprowadzenia koordynatorów, gdzie jeszcze też potrzebujemy, bo to pstryk od 1 października się nie wydarza, tylko to jest cały proces, który zajmie nam, myślę, że lata, tak jak kształcenie lekarzy rodzinnych trwa już prawie 30 lat, tak samo z tą opieką koordynowaną, to nie jest proces, który w ciągu roku, dwóch znajdzie odzwierciedlenie gremialnie w dużej ilości przychodni. I pan minister Niedzielski zaproponował Polakom profilaktykę 40+, dedykowaną pacjentom powyżej 40 roku życia, ułatwiając życie pacjentów, tak się wydawało. Program polega na tym, że pacjent wypełnia ankietę, korzystając z infolinii czy internetowego konta pacjenta i uzyskuje skierowanie na pakiet podstawowych badań biochemicznych, badanie moczu, mężczyźni mają oznaczony poziom antygenu PSA, pojawia się również badanie kału na krew utajoną i po roku czasu okazało się, że z 12 milionów Polaków, którzy są uprawnieni do wykonania tych badań, skorzystało zaledwie 600 tysięcy. Odbywało się to bez konsultacji i uzgodnień z naszym środowiskiem. Ministerstwo uważało, że pacjenci gremialnie uzyskają taką możliwość, więc będą z niej korzystali. My, wykonując programy profilaktyczne od wielu lat, wiemy, jaka to jest ciężka, ciężka praca i Wynika to z braku edukacji. Jest troszeczkę lepiej, bo już w zakresie na przykład kolonoskopii ja widzę, że pacjenci chętnie zgłaszają się na badania, proszą o takie badania, ale nie mamy tutaj zorganizowanego jakiegoś systemu. Wiemy, jaką ogromną bolączką w Polsce jest wykonywanie badań cytologicznych. Nie ma w tej chwili zaproszeń imiennych wysyłanych do pacjentek. Nie pozwalają to różne przepisy dotyczące ochrony danych osobowych i zmieniony został system organizacji. Natomiast wiemy, że na te zaproszenia odpowiadało zaledwie 7% pacjentek. Wykonywanie cytologii w Polsce to jest poziom rzędu 20% kobiet, które powinny zrobić. W Polsce umiera 2,5-3 tysiące kobiet z powodu raka szyjki macicy co roku. My o tym rozmawiamy i nic się tutaj nie zmienia. I właściwie nie ma, rozmawiamy, my sobie rozmawiamy, no z panią redaktor rozmawiam, w Sejmie takie rozmowy się toczą, natomiast nie zapadają tutaj żadne decyzje. Mamy różne pomysły, tu są czasami decyzje polityczne, bo na przykład w Stanach Zjednoczonych każdy 40-latek, tam jest taki program, powinien mieć wykonany kolonoskopię, więc mnie bardzo zdziwiło, że gremialnie te młode, zdrowe, zapracowane 40-latki zgłaszają się na te niekoniecznie przyjemne badanie. Jaki jest system? Ano taki, że jeśli pacjent tego badania nie wykona, to płaci 10% wyższą składkę zdrowotną. Mechanizm jest bardzo prosty i bardzo efektywny. U nas pojawiają się pomysły, żeby tą profilaktykę połączyć z medycyną pracy, no ale to jest mówienie, a decyzje nie zapadają i kolejny rok tysiące ludzi umiera, a można by było temu zapobiec. Cała pandemia wpłynęła w ten sposób, że my mamy dużą ilość pacjentów, którzy byli pod opieką poradni specjalistycznych, kiedy nie mogli się tam dostać albo mieli tylko teleporady i częściej korzystali z naszej opieki, zgłaszali się do nas chociażby po przedłużenie leczenia przewlekłego. Zlecając badania i kontrolując tych pacjentów, to muszę powiedzieć, że ja przez 20 lat mojej pracy nie miałam pacjentów z cukrami, z glikemiami 400, natomiast w trakcie pandemii tacy pacjenci się nam pojawiali i to tylko świadczy o tym, że musi być system kontrolowania, wyznaczane wizyty, edukowanie pacjentów, a to jest czas i nie jest to czas lekarza. My potrzebujemy w POZ-cie edukatorów przygotowanych do tej pracy, nie jakichś skomplikowanych edukacji, ale naprawdę wielu, wielu moich pacjentów nie wie, że w butelce Coca-Coli jest ponad szklanka cukru. Oni słyszą, że to jest niezdrowe, ale dlaczego to już w to nie wnikają? I są podstawowe takie zasady dotyczące jedzenia, picia, zdrowego stylu życia, aktywności fizycznej, którą którą Polakom trzeba przekazywać.
Bardzo serdecznie dziękuję pani doktor za ten głos. Oczywiście zapraszamy częściej do nas, do naszego portalu. No i wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Wszystkiego dobrego w nowym roku, szczególnie zdrowia i dużo sił, bo dużo pracy przed nami.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.